Manga Claymore to tytuł, o którym słyszałam, ale jakoś nie miałam okazji nigdy go czytać, ani jakoś o to nie zabiegałam. Skoro jednak manga wyszła w Polsce, a tyle o niej słyszałam, a i wydanie piękne, to postanowiłam kupić. I kurczę, jakoś mnie nie zachwyciło. To znaczy samo wydanie jest super, ale z treścią gorzej. Manga opowiada o wojowniczkach Claymore, które rodzą się jako ludzie, ale po jakichś przemianach zostają w połowie demonami. Demony są tu zwane Yoma. Zwykle Yoma zabijają i zjadają ludzi, a konkretnie ich wnętrzności. Yoma potrafią też przybierać ludzką postać, więc tylko Claymore jako półdemon potrafią takiego Yomę wykryć i zabić. Na początku poznajemy Claire, która jest z Claymore i fabuła jest bardziej epizodyczna, czyli Claire walczy z jakimś demonem w jakiejś wiosce, no i tyle. Ale z rozwojem fabuły dowiadujemy się coraz więcej o wojowniczce i o organizacji, do której należy, a także o genezie powstania części Yoma oraz o istotach przebudzonych. Z rzeczy, które mogę wam zdradzić, to jak dość szybko się przekonacie, Claire napędza chęć zemsty na pewnej bardzo silnej istocie przebudzonej. A dlaczego? To już dowiecie się z mangi albo anime. Dla mnie ta manga to takie pomieszanie Wiedźmina i Berserka. Takie mam skojarzenia. Wszystkie wojowniczki Claymore mają jasne włosy i srebrne oczy i oczywiście walczą Claymorem. Podobnie jak Wiedźmini, są one traktowane nie jako ludzie, a potwory, ale jak są prawdziwe potwory w wiosce do ubicia, to taką panią trzeba wezwać. Za panią podąża pan w czarnych szatach, który należy do organizacji i zbiera kasę. Wojowniczki Claymore nie mogą też zabijać ludzi. Nie mogą na przykład zabić bandyty, który zabija nawet dziecko, bo to człowiek i to są sprawy międzyludzkie. Trochę słabo, ale zasady to zasady. Chodzi o to, by ludzie mieli do nich zaufanie, ale i tak go nie mają, więc w sumie to bez sensu. Kiedyś Claymorami byli też mężczyźni, ale z pewnych względów zostało to zakazane. Manga mnie z lekka nużyła. Ciągłe walki, kolejne demony, kolejne techniki. Postanowiłam więc zobaczyć na anime i pod względem treściowym jest bardzo podobnie. Nawet część kadrów jest dokładnie taka sama jak w mandze. Dopiero koniec mangi i anime mocno się różni, a to dlatego, że anime powstawało, gdy manga nie była jeszcze zakończona. W sumie anime kończy się jeszcze trochę nawet przed połową mangi, około sześćdziesiątego rozdziału, a manga ma w sumie sto pięćdziesiąt sześć rozdziałów. Treść mangi jak dla mnie jest dość monotonna, przez co jej lektura mnie nużyła. Z anime miałam podobnie. Poświęciłam się jednak i jakoś dotrwałam do końca anime, aby porównać je z mangą. Różnice są, ale niewielkie. Czasem jest zmieniona kolejność wydarzeń, a czasem miejsce wydarzeń rozgrywa się na przykład w lesie, a nie w domu. Tak jest mniej więcej do dwudziestego epizodu anime. Od dwudziestego pierwszego epizodu, czyli od inwazji na Pietę, takie miasto, zaczyna się jazda bez trzymanki, a animatorzy pragną zakończyć anime jak najszybciej. Nie oglądajcie po prostu powyżej dwudziestego epizodu, uznajcie te pierwsze dwadzieścia epizodów jako wstęp do mangi. Jeśli was zachwyci, kupujcie mangę. Jak nie, dalej będzie bardzo podobnie, a nawet moim zdaniem trochę gorzej pod względem fabularnym. Manga jest poważna, brak w niej praktycznie humoru. Może tego mi brakuje w tym tytule.
Samo wydanie mangi jest przepiękne, twarda oprawa, do tego srebrne zdobienia, pięknie prezentuje się też grzbiet mangi. Z minusów jest bardzo ciężka, przez co naprawdę ciężko się ją czyta. Polecam ją położyć, a nie trzymać w rękach. W mandze jest też kilka kolorowych stron. Natomiast mnie osobiście nie zachwyca kreska. Dla mnie jest średnia. Postacie, szczególnie te poboczne, mają rozjechane oczy. Przez chwilę sądziłam, że to jakaś cecha demonów, ale tak nie jest i postacie naprawdę mają dziwne oczy. Do tego postacie mają bardzo wysokie czoła i jeśli mają grzywki, to bardzo to widać. Jednak kreska z biegiem czasu się poprawia i jest coraz lepsza. Manga jest u nas wydana w wersji trzy w jednym, przez co jest chyba jedną z najgrubszych mang wydanych u nas przez J P F. Właśnie z tego powodu kupiłam ją w twardej oprawie. Wydany pierwszy tom obejmuje pięć odcinków anime i nie różni się praktycznie wcale. W oryginale jest dwadzieścia siedem tomów mangi, u nas będzie więc dziewięć. Czy polecam? Tak, ale tylko fanom Berserka, no i oczywiście Claymora oraz lubiącym takie mroczne fantasy z bardzo dużą ilością walk z potworami. Ja nie będę kontynuować tej mangi, a nawet już sprzedałam swój egzemplarz w normalnej cenie, bo i manga, i anime mnie dość nużyły. Dosłownie zasypiałam. Nie wiem dlaczego, ale nie jest to bezpieczne przy tej grubości mangi. A jaka jest wasza opinia? Uwielbiacie Claymora, czy może nie przypadł wam do gustu? A może widzieliście anime? Dajcie znać w komentarzach. Dzięki, cześć!